Dobiegł końca turniej Pięciu Strażnic. Organizowana od kilku lat impreza skierowana jest do strażaków, którzy rywalizują w kilku konkurencjach. Ostatnio był bieg patrolowy, a zawodnicy musieli między innymi odpowiadać na pytania dotyczące gminy, ale i wykonywali zadania sprawnościowe.
Jest to turniej, turniej pięciu strażnic. Uczestniczą w nim młodzieżowe drużyny pożarnicze z jednostek O S P na terenie gminy Masłów. Uczestniczy w nich sześć jednostek M D P, w tym jedna drużyna dziewczęca. Celem tych zawodów jest szkolenie, jest dobra zabawa dla młodych ludzi, jak również integracja środowiska strażackiego. Przebieg tych zawodów jest następujący. Składają się z sześciu konkurencji. Jest to musztra, piłka siatkowa, piłka nożna, z, z kategorii strongman, strzelectwo z wiatrówek oraz szósta konkurencja bieg patrolowy, która zamyka cały cykl zawodów. Na trasie są różne przeszkody, zarówno ze sprawności fizycznej, jak również ze sprawności umysłowej, testy odnośnie pożarnictwa, testy odnośnie wiedzy o gminie, tego typu zadania. Młodzi ludzie są dobrze przygotowani, uczestniczą oni w zawodach sportowo-pożarniczych na terenie gminy i we wszystkich szkoleniach.